Szczęść Boże, konferencja prasowa Konfederacji. Dziś witamy w Warszawie rolników, producentów rolno-spożywczych, przedsiębiorców. Przedsiębiorców całą gębą, takich, którzy rozumieją rynek, rozumieją nowoczesny świat, bo więcej mają kontaktu z nowoczesnością oni obsługujący nowoczesny traktor czy kombajn niż niejeden profesor Uniwersytetu Stołecznego. Witamy i z ulgą oddychamy, że wreszcie przybyli z odsieczą, z odsieczą w walce nierównej, którą prowadzimy wszyscy z eurokołchozem, bo nie do takiej Unii wstępowaliśmy, nie do takiej Unii byli polscy rolnicy zapraszani. Byli zapraszani do wspólnoty wolnego obrotu handlowego, podróżowania, przemieszczania się i to nam wszystkim się podobało. Dzisiaj Unia to właśnie eurokołchoz, to projekt zamordystyczny, który kładzie się już nie tylko cieniem, ciężarem nieznośnym, ale po prostu unicestwia polskie rolnictwo. Zielony Ład to zielony obłęd. Fit for fifty-five no to jest koncepcja zaorania polskiego rolnictwa własnymi naszymi rękoma, ponieważ rząd, władze warszawskie nie bronią polskiego rolnika, wręcz przeciwnie, PiS P O, trzeba zauważyć, może z różnym natężeniem entuzjazmu, ale nakładają na polskiego rolnika wszystkie te ciężary. Cała ta obłędna polityka skutkująca rygorami, którym coraz trudniej sprostać, ale polski rolnik sobie z tym radzi. Tyle tylko, że ukraiński rolnik, a może nawet nie rolnik, tylko oligarcha od produkcji zboża technicznego, nie musi tych wszystkich wyśrubowanych norm spełniać, a polski rolnik musi. To nie jest żaden wolny rynek, to jest po prostu nieuczciwa konkurencja. Podwyżki cen energii, paliw, gaz, benzyna, ślad węglowy. Za chwilę polski rolnik, ten, który nie będzie jeszcze zaorany reglamentacją prawa do gospodarowania u siebie na swoim, po swojemu, ten zostanie wywłaszczony właśnie z tego powodu, że nie będzie się legitymował certyfikatem jakimś koszerności węglowej. Konfederacja od, od zawsze Od zawsze stoi na gruncie zdrowego rozsądku i w polityce wewnętrznej, i w polityce międzynarodowej. I dlatego Konfederacja od początku w tych protestach staje ramię w ramię z rolnikami, służy Konfederacja jak może dostępem do tych chociażby mikrofonów. Jesteśmy dumni z tego, że nasi posłowie, nasi działacze na każde wezwanie, dosłownie o każdej porze dnia i nocy, pojawiali się na przejściach granicznych, tam gdzie naciski na rolników były trudne do sprostania im bez zaangażowania czynnika poselskiego, czynnika politycznego. Szanowni Państwo, ta walka trwa i być może dopiero się zaczyna, ale właśnie rolnictwo jako być może ostatnia sieć polskich patriotów zorganizowanych, normalnych, takich, co nie dali się jeszcze zwariować, dlatego że stoją twardo na gruncie, no właśnie, na ziemi stoją twardo i, i tej ziemi bronią, a broniąc ziemi, broniąc prawa do produkowania, czy to <clears throat> ziarna, czy różnych innych produktów pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, rolnicy w gruncie rzeczy bronią Rzeczypospolitej, dlatego że bronią suwerenności narodu polskiego, bronią naszej samowystarczalności żywnościowej, a bez tego nie będzie mowy o niczym, o żadnej polityce, o żadnym stawaniu na wysokości zadania i I skończą się możliwości sprostania wyzwaniom w polityce międzynarodowej, jeśli Polacy będą na krótkiej smyczy, na pasku międzynarodowych oligarchów, którzy chętnie by ludzi karmili byle czym, z byle kąt, byle jakiego pochodzenia. Dlatego dziś z rolnikami jest Konfederacja wobec tych wyzwań z Zachodu, z Brukseli, z Eurokołchozu i ze Wschodu, z Kijowa, Moskwy, tam, gdzie jest realizowana polityka wymierzona w polskiego producenta rolno-spożywczego, a więc wymierzona w cały naród polski.
Konfederacja, wolność i niepodległość.